Cześć wszystkim, w dzisiejszym odcinku zrecenzuję dla Was najnowszą linię Latin Oriental od marki Eisenberg. Jeżeli nie śledzicie social media albo czytacie mojego bloga, no to wiecie, że współpracuję z tą marką już od ponad roku i we wrześniu, tak, pod koniec września ubiegłego roku miałem okazję uczestniczyć w takiej prezentacji, gdzie mogliśmy sobie powąchać, pooglądać właśnie te oto zapachy. Cała linia oferuje 12 perfum, 6 dla kobiet, 6 dla mężczyzn. W Polsce są one do nabycia jedynie w perfumeriach Sephora i to w wybranych. Na przykład w Warszawie dostaniecie je w galerii Sadyba lub Arkadia. Natomiast nie mieszkacie w jakimś większym mieście, no to również nic nie szkodzi. Możecie sobie zamówić te perfumy właśnie przez stronę sephora.pl albo bezpośrednio od producenta, czyli eisenberg.com. W opisie podam pełną listę miast i punktów, gdzie możecie właśnie dostać te perfumy, przetestować, powąchać, cokolwiek. I właśnie jeśli już sobie powąchacie, przetestujecie, no to chciałbym, żebyście w komentarzu mi dali znać, który z zapachów jest waszym ulubionym i dlaczego. Przejdźmy może do cen. Cena najmniejszej buteleczki, czyli 30 ml, to koszt 435 zł. Następnie 50 ml za 525 zł oraz 100 ml za 655 zł. Ja w swojej kolekcji posiadam trzy moim zdaniem najlepsze perfumy z tej kolekcji. Jest to sekret pierwszy, trzeci oraz piąty, gdzie piąty właśnie jest moim największym faworytem i możecie dostrzec, że jego jest najmniej w sumie we flakoniku. Więc nie kłamię. No to teraz zrobię wam taki mały unboxing. Opakowanie ma formę prostokąta, jest zaznaczony na nim numer sekretu oraz jego nazwa. Tutaj mam sekret pierwszy, czarny palisander. Po boku mamy nazwę linii Latin Oriental, a z tyłu mamy wypisane wszystkie nuty zapachowe. Po otwarciu pudełeczka pojawia nam się taki mini katalog, w którym opisana jest dokładnie cała linia Latin Oriental. Jest to męski zapach, dlatego w katalogu znajdziemy informacje jedynie o męskich perfumach. Po wyciągnięciu katalogu widzimy tutaj taki otworek na klucz. W końcu naszym oczom ukazuje się flakon. Buteleczki mają przypominać torsy, męska jest taka prosta, damska bardziej zaokrąglona. Do perfum dołączone są takie właśnie bransoletki. Sznureczek jest wykonany ze skóry, natomiast kluczyk jest ręcznie zdobiony. Tutaj mamy wytłoczone logo Eisenberga. Mi przypadł ten pomysł do gustu, sam noszę na ręku dwa takie kluczyki. Powróćmy teraz do buteleczki. Jest to pojemność 50 ml. Na koreczku znajdują się inicjały Eisenberga. Z przodu mamy ponownie nazwę zapachu oraz jego numer. Tu jest wytłoczona nazwa linii. Tak wygląda z tyłu. A pod spodem nazwa marki Eisenberg. Tak prezentuje się właśnie kolekcja moich trzech ulubionych zapachów z tej linii. Chciałem teraz Wam przedstawić, jakie nuty zawiera mój ulubiony sekret, czyli sekret piąty. Będę Wam mówił o wszystkich nutach zapachowych innych sekretów. Jeśli chcecie, no to podlinkuję na dole wszystkie zapachy i ten, kto będzie chciał, no to po prostu sobie sprawdzi, jakie tam są nuty. W moim ulubionym sekrecie mamy bergamotkę, czarny pieprz, jaśmin, różę, cynamon, benzoes, ambra, piżmo, cypriol, paczula, mirra, bób tonka oraz kadzidło. Jeśli chodzi o przebieg tego spotkania, o którym Wam już wcześniej wspominałem, bo miałem okazję właśnie powąchać tych perfum przedpremierowo. One pojawiły się w Sephorze jakoś pod koniec chyba listopada.
A ja właśnie je wąchałem już pod koniec września. No i jeśli chodzi o spotkanie, no to nie będę tutaj Wam na nowo tego opowiadał, po prostu również podlinkuję w opisie link do mojego wpisu na blogu, gdzie tam wszystko opisuję. Zobaczycie też jakieś zdjęcia z tej prezentacji i tak dalej. Jeśli chodzi o mnie, no to tak jak już wspominałem, moim ulubionym zapachem z tej linii jest Secret 5, ponieważ ja lubię takie mocne nuty. Właśnie tam wyczuwalny jest ten cynamon. Lubię tą kolekcję, ponieważ za każdym razem, gdy się psiknę tymi perfumami, czuję tak jakby troszkę inny zapach, odkrywam kolejne nuty, właśnie sekrety, tak jak opisał to Jones Eisenberg. Na początku, jak się popsikałem, miałem wrażenie, że są one dla mnie zbyt mocne, ale naprawdę, jak one tak troszkę sobie wywietrzają, uwolnią kolejne nuty, to naprawdę te perfumy są sztosem dla mnie. To tyle na dziś. Mam nadzieję, że moja recenzja Wam się spodobała, że wybierzecie się do drogerii, przynajmniej powąchać, dać mi znać o tych perfumach, co myślicie. I co, i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!